Dzień dobry Państwu. Zapraszamy na wypowiedzi do mediów po wizytacji budowy drogi ekspresowej S siedem tunelu na odcinku Skomielna Biała Naprawa na popularnej Zakopiance. Proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo, no cóż powiedzieć, to dla mnie osobiście bardzo wzruszająca chwila, na pewno dla wszystkich mieszkańców Krakowa, Małopolski, ale myślę, że też dla absolutnej większości polskich kierowców, turystów, wszystkich tych, którzy kochają polskie góry w tej jej części południowej, Tatry, Gorce, Beskid Wyspowy. Ten odcinek Zakopianki pomiędzy Myśleńcami a Nowym Targiem był taką drogą, która wielokrotnie nastręczała wielu kłopotów, poczynając od kłopotów komunikacyjnych, jej zatłoczenia, korków ogromnych w czasach, kiedy przychodziły długie weekendy, kiedy przychodziły te momenty wakacyjne, świąteczne, ale przede wszystkim bardzo często i wielkiego niebezpieczeństwa związanego z opadami śniegu, z gołoledzią, ze zmieniającymi się warunkami atmosferycznymi w czasie, kiedy trzeba było przejeżdżać tutaj kolejne góry, Mały Lubień, który nad nami i inne miejsca. Właśnie następuje epokowa zmiana. Proszę Państwa, muszę powiedzieć, że przed chwilą powiedziałem do pana ministra Andrzeja Adamczyka, ze wzruszeniem przeszedłem te dwa kilometry pięćdziesiąt osiem metrów tunelu pomiędzy Naprawą a Skomielną Białą, po to, żeby dotrzeć tutaj do Państwa, do Skomielnej Białej. Drogą, której do niedawna jeszcze nie było, która była budowana od marca dwa tysiące siedemnastego roku. Trwał ten proces drążenia tego tunelu z wieloma przeszkodami i gospodarczymi, i problemami politycznymi, bo w międzyczasie wybuchła wojna na Ukrainie i pandemia koronawirusa dotknęła tą inwestycję i wreszcie problemy geologiczne. Tutaj obok ta ściana, którą Państwo widzicie, zatrzymana tymi palami, to flisz karpacki, który sunął tutaj razem z całą górą, żeby zasypać to wejście do tunelu, z którym tutaj walczono przez długi czas, żeby go zatrzymać ogromnym wysiłkiem. To wszystko się udało. Ten tunel, można powiedzieć, praktycznie jest już gotowy. Dosłownie za kilkanaście dni zostanie otworzony, uruchomiony, otwarty dla wszystkich kierowców. To jest niezwykle ważny moment, epokowa zmiana. Tak jak wszyscy moi rodacy, przez lata jeździłem na zachód Europy, w Alpy i w inne miejsca, gdzie przejeżdżało się mnóstwo tuneli. Człowiek się zastanawiał, jak to możliwe, że tam da się budować tunele, że tam czasem mała wioska w Alpach ma swój tunel, a, a w Polsce nie potrafimy zbudować tunelu na Zakopiance, na, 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 na drogach, na, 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 Górnym, na Dolnym Śląsku, na Górnym Śląsku.
w Bieszczadach, tam wszędzie, gdzie, gdzie te tunele tak bardzo by się przydały. No i wreszcie te tunele są. Tunel na S trzy, tunel tutaj na Zakopiance, tunel, który, który będzie na, na Via Carpatii, czy wreszcie połączenie lądowe Świnoujścia, normalna możliwość przejazdu tunelem. Te wszystkie inwestycje są realizowane przez te lata. Ta tutaj na Zakopiance, tak bardzo ważna dla wszystkich miłośników Tatr, Zakopanego, Podhala, dla wszystkich mieszkańców Małopolski, już za kilka dni otwarta. Ogromny skrót na drodze do Nowego Targu, do Zakopanego, oszczędność czasu, ale przede wszystkim, przede wszystkim to jest najważniejsze bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i jeszcze raz bezpieczeństwo. Każdy, kto tą drogę wkrótce przejedzie i przypomni sobie, jak było jeszcze do niedawna, doceni tą gigantyczną różnicę, jaka, jaka staje się w tej chwili faktem. Panie ministrze, dziękuję z całego serca panu ministrowi za determinację w tej budowie przez ostatnie lata. Dziękuję wszystkim budowniczym tego tunelu, którzy naprawdę zmagali się z wieloma trudnościami, panom dyrektorom, panom inżynierom, projektantom, którzy tutaj musieli zmieniać projekty, bo, bo było też i wiele zaskoczeń, jak to nieraz bywa w życiu. Ale udało się, jest wspaniała, wielka inwestycja, dobiega w tej chwili końca i to jest dla nas wielka radość. Ale panie ministrze, ja wierzę w to, że dla tej części Polski, dla południa to nie koniec. Trzeba dokończyć S siedem, chcemy pojechać od Nowego Targu, od Chyżnego do, do Gdańska i dalej potem wzdłuż wybrzeża. Chcemy, chcemy, żeby szyb-, jak najszybciej zakończyła się budowa północnej obwodnicy Krakowa. Chcemy wreszcie, żeby realizowane były linie kolejowe. E, e, ta linia kolejowa, która ma biec do Nowego Sącza, e, ta linia kolejowa, która ma biec z Chabówki do Nowego Sącza, zmodernizowana. Piekiełko to jest całkowicie nowa inwestycja kolejowa. Chcemy, żeby tutaj jeździły szybko pociągi, żeby ludzie mogli się przemieszczać, żeby Polska w tej części także stawała się rzeczywiście nowoczesna, ale przede wszystkim bardziej przyjazna dla nas, dla, dla jej mieszkańców, także dla turystów, którzy, którzy przybywają tutaj ze wszystkich stron Polski. Szanowni Państwo, jeszcze raz chcę podkreślić, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję panu ministrowi, wszystkim jego współpracownikom, wszystkim projektantom, wykonawcom tej inwestycji. Um, ogromnie się cieszę, że ten tunel w najbliższych dniach będzie już oddany do użytku dla kierowców. To jest wielka zmiana, to jest pchnięcie nas wszystkich do nowej epoki, wierzę w to, w komunikacji tutaj na południu, kiedy ta Zakopianka kolejnymi odcinkami będzie zakończona. Jeszcze ten fragment do Nowego Targu, który mamy nadzieję niedługo będzie już gotowy. Jeszcze później droga do Chyżnego. Mamy nadzieję, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będzie gotowa do granicy ze Słowacją.
Polska się rozbudowuje, Polska realizuje nowoczesne inwestycje. Tutaj pan dyrektor, kiedy szliśmy przez tunel, mówił mi, że tak nowoczesnych rozwiązań, jak są w tym tunelu, w zasadzie prawie że nie ma jeszcze w tej chwili na świecie. Tutaj są wszystkie systemy zabezpieczające. To jest niezwykle bezpieczny tunel, przygotowany na różne ewentualności potencjalne, jakie mogą się zdarzyć po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo kierowcom, po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo podróżującym. Panie ministrze, jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Proszę o zabranie głosu ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka.
Panie prezydencie, szanowni państwo, ja przede wszystkim dziękuję panu prezydentowi za to, że dostrzega wysiłek, olbrzymi wysiłek wszystkich tych, którzy zostawili tutaj część swojego życia. Mam na myśli projektantów, inżynierów, nadzór, wykonujących te prace operatorów maszyn, wszystkich zaangażowanych w tą budowę, ale także w budowy, które realizowane są na terenie naszego kraju. Rząd nie boi się trudnych wyzwań. Potwierdzeniem determina- determinacji w realizacji tych wielkich przedsięwzięć infrastrukturalnych, potwierdzeniem determinacji rządu Prawa i Sprawiedliwości są oddane ostatnio do użytku, jest oddany do użytku ostatnio kanał żeglugowy, zwany potocznie Przekopem Mierzei Wiślanej. Jest budowany tunel pod Świną do Świnoujścia, który w zasadzie przez kilkadziesiąt lat nie mógł być, nie mógł zostać wybudowany. Jest ten tunel, który praktycznie, którego praktycznie budowa powoli dobiega końca. I tak jak powiedział pan prezydent, mamy nadzieję w listopadzie oddać go kierowcom do użytkowania, ale są tunele chociażby drążone w Węgierskiej Górce, w ciągu drogi ekspresowej jest jeden. Jest tunel drążony w kierunku czeskiej granicy na drodze ekspresowej jest trzy. Są przygotowywane do realizacji tunele na Via Carpatii na Podkarpaciu. Oddany do nie, niedawno do użytkowania tunel pod Ursynowem w Warszawie to świadectwo naszej determinacji. Determinacji, aby Polacy mogli korzystać z bezpiecznych dróg, dróg przewidywalnych. O tym dzisiaj rozmawialiśmy, że dzięki temu tunelowi, dzięki temu, temu odcinkowi Zakopianki, dzięki budowie drogi szybkiego ruchu Rdzawka Nowy Targ, później mamy nadzieję z Rabki do Chyżnego, każdy mieszkaniec Warszawy, Gdańska, Krakowa będzie mógł obliczyć perfekcyjnie czas dojazdu, bo nie będzie zaskakiwany zatorami na drodze dojazdowej.
Nie będzie zaskakiwany zatorami w drodze powrotnej do domu, wracając z wypoczynku w polskich górach, czy też dalej gdzieś na południu Europy. To wielka rzecz, że region staje się otwarty na komunikacyjnie i uruchamia ten wielki potencjał gospodarczy, który w nim drzemie. Jeżeli pan prezydent pozwoli, przyłączę się do słów podziękowania. Podziękowania tym wszystkim, którzy budują, realizują tą inwestycję, ale także i wszystkim tym, którzy przygotowują kolejne ważne przedsięwzięcia infrastrukturalne. Dziękuję Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad. Są tutaj z nami dyrektorzy centrali, jest pan dyrektor Żuchowski, jest pan dyrektor Pałasiński, który jest dyrektorem oddziału Generalnej Dyrekcji w Małopolsce. Ale tak mógłbym powiedzieć o praktycznie wszystkich dyrektorach oddziałów. Wierzcie mi państwo, oni często nie śpią, trapiąc się, zastanawiając, jak przyspieszyć realizację inwestycji. Tutaj w Małopolsce faktycznie realizujemy ich dużo, bo region był bardzo zaniedbany inwestycyjnie. Dzisiaj naszym priorytetem jest Sądeczanka, droga numer siedemdziesiąt pięć z Brzeska do Nowego Sącza. Naszym priorytetem jest Beskidzka Droga Integracyjna, którą też również mamy nadzieję uruchomić. Ale dzisiaj naszym priorytetem jest szczególnie droga ekspresowa S szesnaście na Warmii i Mazurach, droga ekspresowa Via Carpatia, to droga imienia, imieniem Lecha, prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To wreszcie te drogi, które dobrze komunikują pomiędzy stolicami województw, drogi samochodowe. Jak i właśnie wspomniane przez pana prezydenta inwestycje kolejowe, szczególnie ta, która otworzy Sądecczyznę, można powiedzieć, na świat transportowo, bo pozwoli dojechać z Mszany do Krakowa w przeciągu trzydziestu kilku minut. Mam tutaj na myśli linię kolejową Podłęże-Piekiełko w nowym torze, z nowymi estakadami, tunelami i tą linię kolejową, o której mówi pan prezydent, Chabówka, Nowy Sącz. To te wyzwania, które musimy zrealizować. Realizujemy inwestycje w północno-zachodniej Polsce. Właśnie nie wspomniałem o kolejnym tunelu, panie prezydencie, który przygotowujemy do realizacji. To jest olbrzymie wyzwanie, prawie sześć kilometrów. Tunel na obwodni- zachodniej obwodni- obwodnicy Szczecina. To będzie kolejne wyzwanie. Już wiem, jestem przekonany, że nasi inżynierowie wiedzą, potrafią, yy, znają technologię, wiedzą, jak to zrobić i na pewno to znakomicie zrealizują. Można by było wyliczać te wyzwania inwestycyjne jeszcze długo. Ufajmy, że pokój I te możliwości gospodarcze, a przede wszystkim spokój i to oddalenie od wojny pozwoli nam te wielkie wyzwania zrealizować. Panie prezydencie, dziękuję za wizytację budowy. Wiem, że to było pana marzeniem, aby tutaj ten tunel, tą drogę przejść, to zobaczyć. Mamy nadzieję, że nie, nie zawiedliśmy oczekiwań pana prezydenta. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Dziękuję bardzo państwu za udział w dzisiejszym wydarzeniu. Na tym kończymy dzisiejsze wydarzenie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
W temacie tunelu?
Prosi, jeżeli państwo mają pytania w temacie dzisiejszej konferencji, to proszę uprzejmie.
Myśli o tym, że środki z kolejnego funduszu być może do nas nie trafią. Czy pan prezydent zamierza podjąć jakieś działania?
O ile wiem, na razie tylko media, czyli państwo piszecie o tym, że środki mogłyby nie trafić z funduszy, z funduszy um, spójności. Natomiast ja powiem tak, ja liczę na to, że polityka w Unii Europejskiej będzie po prostu uczciwa. Uczciwa. Jeżeli będzie uczciwa, to to wystarczy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, szanowni państwo.
My gramy uczciwie.
Zapraszamy na nasze kolejne konferencje prasowe. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję, panie ministrze.